Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa.
Chuligan. Chuligan to jest chłopak, który, chłopak, który za swój klub odda bardzo wiele, odda, będzie się bił za ten klub. Jeżeli ktoś będzie ubliżał na, na ten klub, to on będzie się za niego bił, będzie, będzie trwał przy nim zawsze. To są, to są tacy chyba najwierniejsi kibice.
Wieczorem dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku za pośrednictwem profilu arkowcy kropka p l gruchnęła informacja o śmierci Zbigniewa Rybaka, legendarnego kibica Arki Gdynia. Na stronie fanów Arki możemy przeczytać: Odszedł od nas na zawsze Zbigniew Rybak. Postać niezwykle barwna i zasłużona dla Arki, Gdyni i całej polskiej sceny kibicowskiej. Żegnaj, przyjacielu. Z olbrzymim smutkiem informujemy, iż dzisiaj odszedł od nas Zbigniew Rybak. Prawdziwa, niepowtarzalna legenda kibicowskiej Arki, znany i szanowany w całej Polsce wojownik, filar społeczności gdyńskich rugbystów, wychowawca, mentor i przyjaciel wielu z nas, założyciel, honorowy prezes, były zawodnik R C Arka Gdynia. Postać niezwykle barwna i zasłużona dla Arki, Gdyni i całej polskiej sceny kibicowskiej. Wraz z jego niespodziewanym odejściem kończy się pewna era. W imieniu kibiców Arki składamy rodzinie szczere kondolencje. Dziękujemy za wyrazy wsparcia dla naszej społeczności napływające z całej Polski. Zbychu, mamy nadzieję, iż ucztujesz już w swojej Walhali, wśród innych wielkich wojowników. Kibice Arki oddali hołd zmarłemu przyjacielowi.
Kondolencje napływają od całej kibicowskiej Polski, niezależnie od animozji klubowych. Również jako redakcja Polish Fans T V składamy najszczersze kondolencje. Do zobaczenia w sektorze niebo. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.